Klasztor Sióstr Bernardynek w Wieluniu miejscem uroczystych obchodów dorocznego święta myśliwych Okręgu Sieradzkiego jest już od wielu lat. Wieczorową porą odbywa się tutaj zawsze specjalna msza święta, w której uczestniczą nie tylko myśliwi, ale też zaproszeni na to święto goście i mieszkańcy miasta. Od lat celebruje ją między innymi ksiądz Jarosław Boral, kapelan myśliwych Okręgu Sieradzkiego. W tym roku odprawiono ją za zmarłych myśliwych i leśników Okręgu Sieradzkiego oraz za bezpieczne i szczęśliwe łowy.
Takie pytanie wielu osobom może wydawać się zwykłą, czystą prowokacją. Przecież w obiegowej opinii myśliwy to przede wszystkim człowiek, który zabija, który jest mordercą. Tak często nas określają. Też takie słyszałem pod swoim adresem delikatne może zdanie. Co więcej, łączenie piękna z postawami pewnych myśliwych, a raczej tych, którzy za myśliwych się uważają, lecz tak naprawdę z łowiectwem nie mają nic wspólnego, wydaje się może pewnym nieporozumieniem.
W dalszej części tej uroczystej Eucharystii myśliwi złożyli dar ołtarza, wręczono też okolicznościowe medale zasłużonym myśliwym, z kolei wstępujący do Polskiego Związku Łowieckiego złożyli uroczyste ślubowanie. Był też oczywiście akcent artystyczny w wykonaniu zespołu sygnalistów z koła łowieckiego Daniel.
W imieniu braci myśliwskiej życzę Wam, koledzy, wszystkiego najlepszego. Niech święty Hubert ma Was w opiece, a darzy obficiem. Największe podziękowania składam na, na ręce matki przełożonej, jak również siostry Beatki, która jest duszą tego klasztoru, wieluńskiej panienką, ponieważ tak jej kiedyś nazywano, siostrą Bernardynką, za wspieranie również nas myśliwych swoją modlitwą podczas kolejnej mszy hubertowskiej. I przystrajanie tej świątyni na knieje czy las, bowiem ci, ci państwo, którzy wstępują do tej świątyni, widzą, jak siostry starają się, ubierając tą świątynię, żłóbek na strój myśliwski, pełen zwierzyny, wszystkim, przede wszystkim na Boże Narodzenie. W imieniu braci myśliwskiej, sygnalistów Koła Łowieckiego dziękuję moim kolegom na dowód wdzięczności za wasze poświęcenie.
Pragniemy zaimponować, zatonować Wam utwór Wam bliski, Coś zielonego. Serdecznie, serdecznie proszę naszych sygnalistów.
Dłuższa relacja ze Święta Myśliwych do zobaczenia u nas w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po sporcie.